Program partnerski M L M Business Academy. Całe kompendium wiedzy to inwestycja. dwa tysiące trzysta dwadzieścia złotych netto. Trwa osiem sesji całodniowych. Pojedyncza sesja z kursu to inwestycja dwieście dziewięćdziesiąt złotych netto. Co miesiąc uczysz się nowych umiejętności. Sesje odbywają się raz w miesiącu w pięciu miastach w Polsce. Wrocław, Katowice, Warszawa, Gdańsk i Poznań. Zawsze w tygodniu od dziesiątej do szesnastej trzydzieści. Każda z sesji szkoleniowych została nazwana na cześć europejskich metropolii, które symbolizują tematykę spotkań. Polecając kurs znajomym, otrzymujesz darmowe szkolenia. Za polecenie jednej osoby masz jedną sesję szkoleniową gratis. Pokrywasz tylko koszt obiadu i serwisu kawowego. Ile osób polecisz, które zapiszą się oraz opłacą kurs M L M B A, tyle sesji szkoleniowych otrzymujesz gratis. Na przykład trzy polecone osoby, trzy sesje gratis. Dzięki programowi partnerskiemu cały kurs M L M B A możesz mieć w cenie pierwszego kursu, czyli za dwieście dziewięćdziesiąt złotych netto. Wystarczy polecić minimum siedem osób, które zapiszą się minimum na jedną sesję szkoleniową. Na kursie poznasz setki menedżerów M L M z branży. Zdobędziesz wiedzę i kompetencje, które przełożysz na Twój sukces finansowy. Po każdej sesji otrzymasz certyfikaty. Sesje odbywają się w następujących miesiącach. Marzec, Londyn. Projektowanie biznesu M L M. Kwiecień, Mediolan. Marka osobista i autoprezentacja. Maj, Istambuł. Skuteczna sprzedaż. Czerwiec, Genewa. Zarządzanie sobą w czasie. Wrzesień, Frankfurt. Rekrutacja i zarządzanie strukturami M L M. Październik, Rzym. Lider M L M jako przywódca i coach. Listopad, Moskwa. Sztuka perswazji. Grudzień, Monte Carlo. Motywacja i automotywacja. Certyfikat w zasięgu ręki. Zdobądź kompetencje, wygraj z rynkiem oraz samym sobą. Naszą dewizą jest zarabiaj w swojej firmie, rozwijaj swoje umiejętności z nami. Zarejestruj się na szkolenie na stronie w w w kropka inway kropka p l.